Dzień dobry, nazywam się Tomasz Leonarczyk. Od urodzenia jestem mieszkańcem Krzywinia. Ukończyłem Akademię Wychowania Fizycznego w Poznaniu, a od dwudziestu lat prawie pracuję w Zespole Szkół w Jerce jako nauczyciel. Od najmłodszych lat gram w Orkiestrze Ochotniczej Straży Pożarnej w Krzywiniu na tenorze. Hobbystycznie uprawiam sad czereśniowy, w którym tu właśnie jestem obecnie. Jako radny chciałbym, aby w Krzywiniu powstało centrum rekreacji, w którym to dzieci będą mogły spędzać czas aktywnie i bezpiecznie przede wszystkim. I do tego celu mógłby służyć pump track czy siłownia zewnętrzna. Do dnia dzisiejszego to nie powstało i stąd ten pomysł się wziął, żeby wybudować właśnie takie centrum rekreacji, gdzie dzieciaki mogłyby aktywnie spędzić czas. Do tej pory wybudowano w Krzywiniu bodajże kilometr ścieżki rowerowej. Chciałbym, aby powstały takie ścieżki pieszo-rowerowe w Krzywiniu, tak aby mieszkańcy Krzywinia, a przede wszystkim ci najmłodsi, mogli bezpiecznie dotrzeć do najważniejszych punktów w naszym mieście. Zależy mi na tym, aby powstał w Krzywiniu ośrodek kultury, dom kultury, ale taki mobilny, gdzie instruktorzy czy osoby, które będą prowadziły zajęcia, mogły dojechać do każdej miejscowości naszej gminy i tam poprowadzić zajęcia w świetlicach wiejskich. Uważam, że jestem odpowiednim kandydatem na radnego Rady Miejskiej Krzywinia. Znam tutaj środowisko w Krzywiniu, znam ludzi, znam dzieci, ich potrzeby, mieszkańców. Myślę, że spełnię się w tej roli. Nie na każdej ulicy jest dzisiaj światłowód. Chciałbym, aby ten światłowód dotarł do wszystkich i żeby każdy miał już swobodny dostęp do takiego właśnie szybkiego internetu. Chciałbym aktywnie uczestniczyć w życiu gminy i przysłużyć się naszemu społeczeństwu.